Serdecznie witam w waszym miejscu, w miejscu, gdzie powstała w Grajewie pierwsza inicjatywa lokalna i to dzięki wam ten plac jest, te zmiany, które widzicie w budynkach gospodarczych są. Chodzi o to, żeby ten plac, to miejsce służyło wam, żeby obok sąsiedzi też popatrzyli, że a jednak warto, że jak ludzie coś chcą zrobić sami, to to, to można zrobić. Ja bardzo szanuję tutaj też pracę stowarzyszenia. Panie Wiktorze, dziękuję panu za to działanie lokalne i cieszę się, że potrafił pan zaangażować też w jakiś sposób ludzi, dzieciaki, a widać, że są te dzieci zaangażowane, że razem coś tworzymy. To właśnie dzieci według wszelkich różnych badań, opinii integrują najbardziej. Dookoła dzieci powinno się wszystko skupiać. Ja czasami nawet dzisiaj zresztą w Urzędzie Miasta tłumaczyłem, że ja przede wszystkim stawiam na młodzież, ale żeby była fajna młodzież, to muszą być te dzieciaki.